Witajcie serdecznie, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj podrapiemy dwa pewniaki, to jest jedna ekstra linia oraz super linia. Tak jak ostatnio powiedziałem, będzie tych pewniaków więcej albo droższe, także wartość 15 zł i jeszcze za 25 zł kupiłem zdrapek po 5 zł. Są to zdrapki ze sklepu, który ma w swoim logo płaza. Dużego wyboru nie było, ale coś tam się udało u nich zakupić. Zaczniemy od superlinii, zobaczymy, czy uda się wygrać więcej niż sam zwrot. A ja, jak zawsze, ślicznie Wam dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę. Witam nowych subskrybentów, no oczywiście tych, którzy są już od dawna, bardzo również serdecznie. No i zaczynamy. Jak ktoś tam ma więcej czasu, to może i reklamę oglądnąć. Oczywiście ja proszę, od niczego nic nie żądam, nikogo nie zmuszam, tak samo jak mnie nie zmuszacie, żebym drapał zdrapki, które tam sobie wy wymarzycie, wyśnicie, byście chcieli. Dobra, nie przedłużam, bo ja lubię gadać. Zdrapka z numerem 7 i tutaj symbol, który drogę do miliona, nie no, do 75 tysięcy otwiera, to są okulary. I ja teraz właśnie przy Was z Wami je zdrapię i zobaczymy, czy uda się znaleźć kolejną linię. A mamy symbol wiatraka, czy tam ja mam, bo to różnie to mówię. Mamy, no mamy razem teraz jesteśmy w tym momencie. Wiatrak zdrapany i co więcej, ja wiatraków przynajmniej nie widzę. Kolejny symbol to jest symbol łodzi. Łódź występuje, widzę, licznie, ale to nic na razie nie otwiera, a może i w ogóle nie otworzy. Zobaczymy, no ale jeszcze jest szansa, bo są jeszcze dwa symbole do zdrapania. Może dam ciutkę bliżej, bo o, ciutka jest. Mamy symbol kraba, którego ja nie widzę. I ostatni symbol to jest symbol rolek. Rolki jedne, drugie oraz trzecie, ale one nic więcej nie otwierają. Czy mam 75 tysięcy, czy piątkę? Zobaczymy. I mam piątkę. No, prawie że <laughs> 75 tysięcy. Kontrolne 3 razy B. Dobra, i teraz zdrapka extralinie. To jest dzisiejszy drugi pewniak. Zobaczymy, czy będzie zwrotka, czy będzie coś więcej. Trochę symboli jeszcze pozostało do zdrapania. Mam symbol leżaka, <clears throat> który dodrapuję, zdrapuję i mam tak pierwszą linię, ale jeszcze trochę było tych leżaków. Nie dodrapałem. Dobra, i teraz kolejny symbol, to jest symbol sakwy. <clears throat> Czy gdzieś jest sakwa? Sakwy nie ma niestety. Kolejny symbol to jest symbol tęczy. Piękna tęcza. Występuje licznie.
I jeszcze na dole, tutaj, a i jeszcze tutaj, dobrze. Dobrze, pięknie, czyli coś tutaj już się ładniej zaczyna dziać. Kolejny symbol to symbol słoneczka. Mamy słońce. Kolejne i jeszcze na dole również jest. Cztery symbole pozostałe. Symbol cytrynki, która też widzę występuje. Raz, dwa, trzy. Słoń by się przydał. Dobra, i co? Mówisz, masz czy nie? Ale mamy księżyc. Księżyc też jest jeden. Tutaj jest drugi, trzeci. No ale pozostały jeszcze dwa symbole. I mamy kwiatuszka. Jest kwiatuszek jeden tutaj. Czy jeszcze gdzieś jest? No nie ma już. <clears throat> Przepraszam, kwiatuszka. I ostatni symbol to symbol gwiazdy. No niestety popcorn. A popcornu nie, jest jeden popcorn, ale to nic zupełnie nie daje. Sprawdzam, jaka jest wysokość w tej zdrapce z numerem 8, jeżeli nie mówiłem. To było tutaj, tak było tutaj, a jest 10 zł, czyli zwrot. Dobry i zwrot, bo to ostatnio jak oglądam te filmiki wasze, tych co nagrywają, to różnie bywa. Dobra, i przejdźmy teraz do tych zdrapek nienaddrapanych, bo jest aż 5 sztuk. Pierwsza niech będzie pastelowe 9, czarna daje wygraną przypisaną, a granatowa, czy tam niebieska, wygraną razy 2. Ktoś mi użarł tutaj kawałek zdrapki. Zobaczymy, czy będzie dziewiąteczka. <clears throat> O, tutaj piątka, ósemeczka, to by się przydała w kolejnej zdrapce, no siódemka, to wiadomo w jakich. Dziewiątka. <clears throat> No to jest dziewiątka, czyli już jest na pewno wygrana, czyli ta druga część nie będzie pusta. Bardzo się cieszę. Piąteczka, może jeszcze z jedną by dali dziewiątkę, to by była dyszka już na pewno. Mamy czwóreczkę, następnie mamy również czwóreczkę, trójeczkę oraz szóstkę, tak niżej już nie ma. Dobra, no i sprawdzam, jaka jest wysokość wygranej, a zdrapka jest numerem 6, a ja mam piątaka. Sprawdzać kontrolę? Nie, no po co? Dobra, zdrapka do wygranych. Weźmy teraz neonowe 13. No szukam po prostu trzynastki. Wygrane się sumują. Zdrapka jest numerem 15. No i lecimy. A mamy 31. Szkoda, że nie odwrotnie. Następnie jest dwunastka, 42, 33, 30, 19, 37, jakoś koślawo dają te z tej strony bardziej, a z tej 34, 36. No to niestety zdrapka jest przegrana. Dobra, daję na tą stronę. <clears throat> Weźmy jeszcze jedno, bo mam jeszcze jedną z numerem 46, tą nową trzynastkę. Zobaczymy, czy ta coś odda. A zaczynamy od 30. Następny jest... O, jest trzynastka. No to będzie wygrana, no to się cieszę. <clears throat> Przepraszam, chrypa mnie łapie, jak mówię. O, jest druga trzynastka. No to bardzo pięknie, czyli ze sklepu z logo, który ma płaza. Widzę, że też coś można więcej trafić niż tylko zwrot. Czyli już dwie trzynastki jest, a może będzie jeszcze jedna, dlaczegoż by nie? No ale na razie nie ma. Następnie jest 36 i 12 i jeszcze jest jedna 23. No ale i tak już jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Ja sprawdzam, jakie są wysokości wygranych pod tymi dwoma liczbami. Oczywiście proszę o subskrypcję osoby, które tego nie robią, bo ja się nie wstydzę, nie boję słowa użyć. Proszę. I co mamy? A mamy piąteczkę i mamy drugą piąteczkę, czyli jest 10 zł. Sprawdzę kontrolne. 3 razy C. Pewnie, że mogło być więcej, ale bardzo dobrze, że jest 10 zł, czyli zdrapka idzie do wygranych. A, tu jest przegrana, dobrze. Weźmy teraz jeszcze to pastelowe 9, to jest zdrapka przedostatnia. No i co? Szukam czarnej albo granatowej, czy tam niebieskiej dziewiątki. Czy druga będzie, bo jedna była pusta, czy druga będzie wygrana? Zobaczymy. Mamy tak, dwójeczkę, ósemkę, piątkę, czwórkę, znowu piątka, czwórka, trójka, siódemka, dwie szanse, ósemka i szósteczka. Niestety zdrapka jest przegrana. No, pastelowe się nie spisało, ale jeszcze jest szansa, żeby co trafić? Tutaj coś trafić w tej crazy, crazy szalonej 8. Dobra, co szukam tutaj czarnej ósemki, która daje przypisaną kwotę, albo tej taki, nie wiem, dla mnie to jest czerwony, który daje wygraną razy 2. Zdrapka jest numerem 42. No i szukam. Mamy tak, szóstkę, siódemkę, szóstkę, dwójkę, Number one, piątka, czwórka, trójka, piątka i jedynka. Niestety zdrapka jest przegrana, czyli to crazy się nie spisało. Dobrze, drodzy widzowie, przejdźmy do podsumowania. Trochę mi się te zdrapki tutaj wymerdały. To tak, przegrane jest crazy, później było przegrane, co tutaj było przegrane? Pastelowe było przegrane i tak, kolejna zdrapka była neonowe przegrane. Ale tak, a dzisiejsze wygrane to tak. Extralinie to był ten pewniak, który dał zwrot. Dał 10 zł. Superlinie dały 5 zł. Pastelowe 9 dało zwrot 5 zł. Ale neonowe 13 dało piękniej, ładniej, śliczniej, dało 10 zł. Także nie jest źle, oczywiście jak na lotto. Także drodzy widzowie, ja ślicznie dziękuję, że poświęciliście czas, żeby oglądać dzisiejszy odcinek. Żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Pozdrawiam Was wszystkich. Cześć.